Nie chcesz dinozaura? 50 zł, 3 metry, słuchaj. Z pyska leci mu woda. Pani Madzia chyba urodzony handlowiec. Kusi, kusi.
<laughs> Ja lubię kusić i lubię, lubię, naprawdę kusić.
50 zł, dinozaur.
Zamiast męża, bo już miała dinozaura kama.
O, zamiast męża będziesz miała dinozaura. Zobacz, jaki przystojny. Tak. Bo to ostatnia sztuka.
Dinozaur, pani
Barbara Stawia.
Barbara.
Kama. Kama, słuchaj, fajne, słuchajcie, do mydła. Może być jako urna, kama. Jako urna może być, wiesz, tak przyciśniesz i fu, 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 fu poleci. Mamy fajne, po 8 zł są te dozowniczki.
Pokazywałaś to?
Nie, jeszcze nie.
Do wanny?
Tak.
Znaczy nie, czy tak?
Nie, nie pokazywałam. Mówię ci, że jednego dinozaura zakopałam, a ty mnie namawiasz na drugiego. O Jezu, od przybytku.
Ale ten drugi to nieszkodliwy.
Ale Boże, od przybytku głowa nie boli. Jeden w tą czy w tamtą. Ważne, żeby kasę miał. <coughs> Ale jestem materialistka, nie? Boże, dobrze, że mój nie ogląda.
Kamila, on jest nieszkodliwy, to raz. Nie musisz mu kupować bokserek, to dwa.
No właśnie.
Skarpetek też nie. Słuchajcie, teraz tak, mata do wanny. Taki popyt był na te maty. 12 zł mata. Jak ktoś chce, to piszemy mata. Dziewczyny, teraz tak, kubeczki. Robimy dzisiaj w promocji kubeczki z tą gumką po 4 zł sztuka.
Polecam, mam.
Tak, tylko nie polecam mycia ich w zmywarce.
No chyba, że ściągnie się to mógłby.
Chyba że ściągniemy gumkę, bo potem ta gumka pachnie samą tabletką.
Kubki. Biorę 4. Pani Magdaleno, ile kubków?
Pani Patrycja, biorę 4.
Dwa razy. A jaki kolor?
Pani Patrycja 4.
Mam biały i szary.
Kamila 2.
Witamy, Patrycja, witamy.
Hej.
Dawaj.
Kamila 2.
Kamila, dwa kubki. Kamila, jakie chcesz kubki? Piszcie dziewczyny kolor. Szary albo biały. Dwa, dwa.
Dwa takie i dwa takie, Patrycja.
Masz tu. Tu, jeszcze tam już.
Kama. Biały i szary.
Biały i szary.
Kama jeszcze dwa razy. Biały.
Masz?
Teraz.
Kamila biała.
Biały i szary to pani Pacholec.
Zaraz po. Jeszcze zaraz.
W międzyczasie dziewczyny,
I Kamarka biały, tak?
Tak.
tak. 4 złote, 3 maseczki antypyłowe. Polecam. Kamila, jak będziesz rozsypywać prochy, to akurat <laughs> nic na ciebie już nie poleci. Polecam.
Ja pierdzielę.
Do pracy dla chłopaków, jak są potrzebne.
I tylko masz.
Opaska uciskowa na nadgarstek, rozmiar M. Jest. Nawet przy cieśni, nawet jak jest, to ta opaska jest bardzo fajna. Miękka i przyjemna w dotyku, wewnątrz strony opaski, stabilizuje i wspiera wstawy, elastyczny i rozciągliwy materiał. I on
Gogle też mamy, Kama.
do okna mi wleci. Ale mamy siatki na okno jak coś.
Do oka.
Do oka.
A do oka, o Jezu, a ja na okno.
Mamy gogle.
No, mamy gogle też są, zaraz ci pokażę, Kamila. Gogle też są. Zaraz gogle pokażemy, też są. Gdzieś tu mi się zakopały te gogle.
A ja w międzyczasie pokażę wam, słuchajcie, taką wkładkę do doniczki kokosową.
Są.
Zobaczcie, jak to wygląda. Można sobie ją przyciąć. I ta wkładka kosztuje 6 zł. No to jesteśmy udane bachory, mówię ci.
A tu, o Boże.
Ile te rękawice do ćwiczeń kosztują, dziewczyny? Jakie rękawice do ćwiczeń?
To nie są do ćwiczeń, to jest rękawica, to jest na nadgarstek i ona jest opaska uciskowa na nadgarstek.
To jest, kochana, na kontuzję.
Tak, jak na kolano, na stopę.
Mamy na kolano i na stopę pokażę też.
Zaraz pokażemy je wszystkie.
Jak się boli łapka, to się ją zakłada. Polecam, bo mnie bolała łapka i już nie boli. Wkład kokosowy do doniczki. To macie, o, pokażę wam, jak to wygląda. 6 zł sztuka. Opaska Dorota Duszyńska.
Proszę bardzo.
6 zł. To się powtarzam już, nie? Chyba 3 razy powiedziałam cenę. Jak mam powiedzieć, to nie powiem, a jak nie mam powiedzieć, to gadam 3 razy.
Po ile one były?
Jeszcze raz.
Po 5 zł.
Wkładka do doniczki 6 zł. Jakby ktoś chciał, to piszemy wkładka.
Pokaż jeszcze to na kolano i na ten, co?
Jak mówimy o doniczkach, to Boże jeden, to odwrotnie, ty na odwrót. A nie, dobrze.
Dobrze.
Dobrze zakładam, kochani.
Pokażcie to na kolano. Zaraz pokażę.
Zaraz.
Weź, pokaż to. Zaraz poszukam.
Poszukaj mi, gdzie to jest.
Kamila, żebyś była pewna, że nic nie będzie.
Tak.
Słuchajcie, okulary dla mężczyzn, nawet w domu, jak cokolwiek robią, czy szlifują, cokolwiek. Maseczki i gogle. Polecam.
Na kolano?
Na kolano L.
Maseczki 4 zł.
Na kolano LK jest, a jest tutaj MK.
M, K.
Zaraz przeczytam tutaj. Tabela rozmiarów. Szerokość górna, czytam LK. Szerokość górna 18, dolna szerokość 16 i długość 28. MK jest obwód nogi pod kolanem 36,5 cm do 41.
L na kolano jest jeszcze.
Na kolano jeszcze XL mamy. A
No oczywiście.
I na rękę mamy S.
na stopę mamy L-kę.
Masz tu kolano? Na odwrót to ja mam od mojego męża się nauczyłam, bo to on mówi na odwrót. <laughs> Słuchajcie, teraz, a wy mówicie ten, nie? Rozmiary.
Tak, mamy jeszcze na rękę S, słuchajcie.
Dobra.
A Milenka będzie... Milenka, no ja wiem, że jesteś święta, ale że... No, musimy oświecić, to koniecznie. Jeszcze na rękę mamy S-kę.
Angela potrzebuje dla mojego młodego to taki rozmiar M czy L.
Kto?
I na stopę mamy L-kę.
MK. Raczej MK, bo...